KRS, HANYSY, ta. Yeah. Jesteś dla mnie, ta. Ja mam pomysł. Ja mam pomysł na życie, ale tylko z tobą. Mam nadzieję, że ty masz taki sam pomysł, no bo bez ciebie ciężko mi na sercu. Kochanie, czuję, że jesteś blisko, inaczej wszystko jest bez sensu. Piszę takie kawałki, bo wiem, że jesteś ważna. Jesteś dla mnie najważniejsza, nie jak każda. Mam ochotę cię zjeść jak codzienny posiłek, ale wiem, że nie muszę. Dzięki tobie mam siłę, dzięki tobie mam wiarę w siebie i umiejętności. Powiem ci, że będziesz moja aż do nieskończoności. Słucham bicia twego serca, one bije perfekcyjnie, słyszę tam gdzieś, na pewno jest moje imię. Ogrzeję cię nie tylko w zimę, będziesz czuła moje ciepło. Wiem, że jesteś dla mnie, bo bez ciebie nie ma lekko.
Nasze serca płoną jakby dwie pochodnie. Kiedy myślę o tobie, to wiem, że ty myślisz o mnie. Nasze uczucie jest już bardzo gorące, choć się nie przegrzeje, zadbajmy, by było mocne. Nasze serca płoną jakby dwie pochodnie. Kiedy myślę o tobie, to wiem, że ty myślisz o mnie. Nasze uczucie jest już bardzo gorące, choć się nie przegrzeje, zadbajmy, by było mocne. Jesteś dla mnie natchnieniem, kimś, kogo szukam, gdy czuję się sam. Wiem, że siebie nie oszukam, bo szukam ciebie i zachowuję się dziwnie, gdy nie ma w pobliżu mej kobiety tej ślicznej. Marzę o tobie i rozmyślam nad nami. Nasze uczucie jest mocniejsze niż beton czy jakieś skały. Dla ciebie mogę być jak średniowieczny rycerz, to nie wszystko. Dla ciebie mogę rzucić wszystko. Nie mówisz idź stąd, tylko chodź i mnie przytul. Wiem, że czujesz się bezpieczna i nie chcesz, żebym przestał. Wtedy czuję się szczęśliwy i tak powinno być. Nasze serca to jedność, tak jak my. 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 Tak jak my, tak jak my. Nasze serca płoną jakby dwie pochodnie. Kiedy myślę o tobie, to wiem, że ty myślisz o mnie. Nasze uczucie jest już bardzo gorące, choć się nie przegrzeje, zadbajmy, by było mocne. Nasze serca płoną jakby dwie pochodnie. Kiedy myślę o tobie, to wiem, że ty myślisz o mnie. Nasze uczucie jest już bardzo gorące, choć się nie przegrzeje, zadbajmy, by było mocne. Nasze serca to jedność, Nasze serca to jedność, Nasze serca to jedność, Nasze serca to jedność, I wiem, że dobrze i już wiem dokładnie, chociaż nie wiem, co będzie, ale wiem jedno: Nasze serca płoną jakby dwie pochodnie.
Tak jak my. Tak jak my. Tak jak my. Tak jak my. z tobą mi, jak mam żyć, nie wie nikt, chcę z tobą być.
Kiedy myślę o tobie, to wiem, że ty myślisz o mnie. Nasze uczucie jest już bardzo gorące, choć się nie przegrzeje, zadbajmy, by było mocne. Nasze serca płoną Jakby dwie pochodnie, kiedy myślę o tobie, to wiem, że ty myślisz o mnie. Nasze uczucie jest już bardzo gorące, choć się nie przegrzeje, zadbajmy, by było mocne. Nasze serca to jedność.
Tak jak my, tak jak my, tak jak my, tak jak my.
Nasze serca to jedność. Nasze serca to jedność. Nasze serca to jedność. I wiem, że dobrze.
Z tobą mi, jak mam żyć, nie wie nikt.
I już wiem dokładnie. Chociaż nie wiem, co będzie, ale wiem jedno.
Chcę z tobą być.